Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale serwisu komputerowego K data. W dzisiejszym krótkim materiale chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób zaktualizować BIOS na płycie głównej od producenta Gigabyte. Konkretny model tej płyty to B czterysta pięćdziesiąt M D S trzy H. Aby rozpocząć cały proces aktualizacji, to najpierw na początku należy sprawdzić, jaka jest aktualna wersja BIOSu wgranego do płyty głównej. I aby to zrobić, to najpierw do oprogramowania BIOS trzeba wejść. Aby to zrobić, to na początku włączamy komputer i na klawiaturze wciskamy klawisz Delete. Później powinien pokazać się dokładnie ten ekran, na którym ja jestem tutaj teraz. Aby sprawdzić wersję BIOSu, przechodzimy do zakładki System i mamy tutaj informację BIOS Version. Jak widać, ja posiadam zainstalowaną tutaj wersję F cztery. Ja aktualizuję tego BIOSa ze względu na to, gdyż na tej płycie głównej będzie osadzony procesor z serii A M D Ryzen pięć z nowej generacji trzeciej. Dlatego też ten BIOS musi być zaktualizowany do wersji minimum F czterdzieści. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko zrobić. Przeniosę się teraz na ekran innego komputera, z którego będę mógł ściągnąć ten BIOS i wgrać go tutaj na tą płytę główną. Na początku przechodzimy sobie na stronę producenta. Możemy to zrobić na kilka sposobów. Natomiast najszybciej chyba sobie wpisać frazę w przeglądarce w polu wyszukiwania Gigabyte B czterysta pięćdziesiąt M D S trzy H. Jak widzicie, od razu tutaj już jest podpowiedź, dlatego klikamy sobie. I w moim przypadku jest to pierwszy wynik. Otwiera nam się strona i tutaj na stronie przechodzimy do zakładki Wsparcie I tutaj mamy pliki do pobrania. Przechodzimy niżej i tu jest zakładka BIOS. Jak widać, jest ich tutaj już nawet dziesięć. Dlatego, że ja posiadam zainstalowaną, wgraną wersję F cztery, czyli dokładnie tą, najpierw BIOS muszę zaktualizować do wersji F trzydzieści dwa. Bo jak można przeczytać przy wersji F czterdzieści, aby zaktualizować do wersji F czterdzieści poprzez Q-Flash, no to musimy mieć wgraną wersję F trzydzieści dwa. Dlatego też ściągam sobie wersję F trzydzieści dwa. Wybieram sobie serwer Europa. BIOS się już ściąga, jak widzicie, już się pobrał. Plik już został pobrany, dlatego też mogę go rozpakować i od razu rozpakuję go sobie na pendrive'a. Dlatego też klikam prawym przyciskiem myszy, ja mam akurat zainstalowanego tutaj siedem zipa i wypakuję go sobie na pendrive'a. Wybieram lokalizację i tu jest dysk U S B. O właśnie. I daję OK. Daję OK. Pliki się wypakowywują. Wszystko. Sprawdzam sobie jeszcze teraz pendrive'a, czy te pliki się tam zapisały. Ale jak widać są w folderze, ale z tym raczej nie powinno też być żadnego problemu, bo Gigabyte, płyta główna powinna sobie tą lokalizację znaleźć, ale spróbujemy to jeszcze dać wyżej. Ok. Słuchajcie, i to wszystko. Teraz przenoszę się znowu na komputer, gdzie będę wgrywać BIOSa. Pendrive jest już podpięty pod komputer, dlatego też mogę przejść do BIOSu oraz uruchomić aplikację Q-Flash. I tutaj teraz mamy możliwość zaktualizować BIOS albo go zachować. My będziemy ten BIOS aktualizować, dlatego też wybieramy sobie opcję Update BIOS. I jak widać, płyta główna już wykryła ten BIOS, który jest tutaj. Zaznaczamy go i dajemy sobie dalej. I teraz wystarczy jeszcze nacisnąć przycisk Press to Start. Ale przed tym warto sobie sprawdzić model płyty głównej, wersję BIOSu, jaką będziemy wgrywać. I jeżeli to się wszystko zgadza, no to możemy kliknąć Press Start. I teraz cierpliwie czekamy, aż nowa wersja BIOSu się tutaj wgra.
Ok, moi drodzy, BIOS się zaktualizował. Sprawdźmy, jaka jest teraz wersja wgrana. Przechodzimy do zakładki System i jak widać jest wersja F trzydzieści dwa. Teraz znowu powtarzamy i będziemy wgrywać wersję F czterdzieści dwa B, bo taka jest najnowsza. Ok, no to znowu przełączam się na widok ekranu z mojego notebooka. Teraz znowu powtarzamy tą sytuację, lecz najpierw sformatuję sobie pendrive'a, aby on już był pusty. Damy tutaj szybkie formatowanie. Ustawienia domyślnie, rozpocznij. Zatwierdzamy OK. Formatowanie zakończone. I teraz znowu otwieramy sobie przeglądarkę i teraz ściągamy wersję F czterdzieści dwa B. Wybieram sobie serwer Europa. Plik się ściąga. Ściągnął się już. Otwieram sobie pobrane. I to jest wersja F czterdzieści dwa B. Tą sobie usunę, żeby już się tutaj nam nie myliła. Teraz znowu daję wypakuj pliki i wybieram pendrive'a. Tu jest dysk U S B. Daję OK i tutaj też daję OK. Sprawdzam jeszcze, czy BIOS znajduje się na pendrive'ie. Jak widać, już tutaj jest. Tym razem zostawię go właśnie w tamtej lokalizacji. Wysuwam sobie pendrive'a i znowu zmieniam widok ekranu na ekran z komputera. Teraz znowu będziemy aktualizować BIOS do wersji F czterdzieści dwa B. Po wejściu do oprogramowania BIOS z dołu wybieramy sobie znowu Q-Flash i znowu wybieramy opcję Update BIOS.
Tutaj jest folder, wchodzę sobie do niego i tu mamy BIOS, wersję F czterdzieści dwa B. Wybieram go, klikam przycisk dalej. Sprawdzamy poprawność BIOSu, który mamy zamiar wgrać. Będzie to wersja F czterdzieści dwa B z trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jeśli wszystko się zgadza, model płyty, wersja, data, no to klikamy Start, aby rozpocząć. I znowu cierpliwie czekamy, aż ten proces się ukończy. Moi drodzy, proces aktualizacji BIOSu dobiegł końca i urządzenie się teraz uruchamia ponownie. Wchodzimy do BIOSu naciskając Delete i sprawdźmy, jaka wersja jest BIOSu teraz wgrana. Wchodzimy w zakładkę System i jak widać mamy wersję F czterdzieści dwa B. I na tym tak naprawdę kończy się ten krótki materiał wideo. Jak widać, nie jest to jakaś trudna czynność i myślę, że każdy może sobie z tym poradzić, natomiast należy robić to z uwagą. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do innych materiałów, które znajdziecie na kanale serwisu komputerowego K data. Trzymajcie się, pozdrawiam.